To, co początkowo wydawało się niewinnym żartem, wstrząsnęło mną głęboko i skłoniło do poważnych refleksji. Kardynał Luis Antonio Tagle ostatnio przyciągnął uwagę świata swoją przełomową deklaracją, którą ogłosił po bolesnym odkryciu, wystawiającym na próbę jego wiarę, charakter oraz zdolności przywódcze. W obliczu narastających kontrowersji i licznych wyzwań wobec jego stanowiska w kluczowych kwestiach, jego ujawnienie wzbudziło w wielu osobach pytania dotyczące zarówno przyszłości Kościoła, jak i dziedzictwa, które po sobie pozostawi. Zapraszamy do wspólnej podróży, w której odkryjemy kulisy tej doniosłej wiadomości i prześledzimy ścieżkę tego wybitnego lidera. Luis Antonio Tagle przyszedł na świat 21 czerwca 1957 roku jako pierworodny syn w głęboko wierzącej rodzinie katolickiej. Jego ojciec, Manuel Tagle, wywodził się z ludu Tagalog, a matka, Milagros Gokim, miała korzenie chińsko-filipińskie. Zanim całkowicie poświęciła się rodzinie, Milagros pracowała w banku Equitable PCI. Rodowe korzenie ojca sięgają Imus w prowincji Cavite, gdzie dziadek Florencio był członkiem elitarnej hiszpańsko-katolickiej społeczności jeszcze przed rewolucją filipińską w 1896 roku. Niestety, w czasie II wojny światowej Florencio został ciężko ranny podczas eksplozji, co zmusiło jego żonę do utrzymywania rodziny poprzez prowadzenie małej restauracji. Edukację Luis rozpoczął w St. Andrew's School w Parañaque, gdzie ukończył szkołę podstawową i średnią do roku 1973. Wzruszony przykładem życia kapłanów, poczuł powołanie i wstąpił do jezuickiego seminarium San Jose, skąd trafił na studia na Ateneo de Manila University. Uzyskał tam licencjat z zakresu przygotowania do kapłaństwa, a następnie tytuł magistra teologii w Loyola School of Theology. W latach 1987-1991 kontynuował naukę na Katolickim Uniwersytecie Ameryki, gdzie pod kierunkiem Józefa Komonchaka przygotował doktorat dotyczący kolegialności biskupiej według nauczania Pawła VI. Profesor Komonchak uznał Tagle za jednego z najwybitniejszych studentów w swojej karierze, sugerując, że Tagle mógłby stać się najważniejszym teologiem Azji, gdyby nie obrał drogi biskupstwa. Po powrocie na Filipiny, oprócz posługi duszpasterskiej, prowadził zajęcia z teologii w seminariach San Carlos i Divine Word Seminary. W 1997 roku papież Jan Paweł II powołał go do Międzynarodowej Komisji Teologicznej, gdzie współpracował z kardynałem Josephem Ratzingerem. Był również członkiem redakcji projektu dokumentującego historię Soboru Watykańskiego II. Ale kim naprawdę jest Luis Antonio Tagle jako lider i dlaczego jego przywództwo budzi kontrowersje?
Jako człowiek wielkiego współczucia i działania, Tagle zasłynął nie tylko umiejętnościami administracyjnymi, lecz także głęboką troską o ludzi ubogich i wykluczonych. Inspirowany duchem papieża Franciszka, koncentrował się na rzeczywistej pomocy, nie tylko na słowach. Jednym z jego kluczowych projektów była inicjatywa w Afryce Subsaharyjskiej, gdzie katolicy mierzyli się z drastycznymi trudnościami ekonomicznymi. Zamiast ograniczać się do słów otuchy, Tagle wprowadził konkretne rozwiązania, umożliwiając powstawanie szkół i ośrodków szkoleniowych przy wsparciu lokalnych wspólnot i Watykanu. Jego działania nie ograniczały się wyłącznie do walki z biedą, miały również na celu umocnienie wiary chrześcijańskiej. W Birmie, kraju rozdartym konfliktami politycznymi i etnicznymi, jego misja niosła nadzieję tam, gdzie zapanowała ciemność. Luis Antonio Tagle odegrał kluczową rolę w budowaniu mostów pojednania. Zdawał sobie sprawę, że prawdziwy pokój wymaga czegoś więcej niż podpisanych układów politycznych, konieczne jest zbliżenie różnych wyznań i stworzenie przestrzeni do dialogu. Dzięki swojej inicjatywie doprowadził do spotkań katolickich i buddyjskich przywódców, otwierając drogę do zrozumienia i jedności wśród społeczności nękanych podziałami. Tagle wyróżniał się również swoim podejściem do inkulturacji, mocno wierzył, że Kościół powinien być integralną częścią lokalnych kultur, a nie zewnętrznym narzędziem narzucającym tradycje. Dlatego wspierał włączanie rodzimych form muzyki, sztuki i języka do liturgii katolickiej, umożliwiając wiernym głębsze i autentyczniejsze przeżywanie wiary. Jako prezydent Caritas Internationalis, Tagle zainicjował kampanię Share the Journey, której celem było zwrócenie uwagi na dramat migrantów i uchodźców. Jego działania nie ograniczały się jednak do słów. Osobiście odwiedzał obozy dla uchodźców w Libanie i Jordanii, rozmawiał z ludźmi, słuchał ich historii i dawał im głos na arenie międzynarodowej. Jego empatia i autentyczne zaangażowanie zjednały mu szacunek na całym świecie. Tagle nie bał się podejmować globalnych wyzwań, takich jak zmiany klimatyczne, bieda czy migracja. Współpracował z organizacjami świeckimi, stawiając na konkretne działania zamiast pustych deklaracji. Marzył o Kościele, który aktywnie walczy o sprawiedliwość i solidaryzuje się z potrzebującymi. W 2019 roku papież Franciszek mianował go prefektem Kongregacji do Spraw Ewangelizacji Narodów, powierzając mu kierowanie kluczową misją Kościoła w rejonach dynamicznego wzrostu liczby wiernych. Bliska współpraca z Franciszkiem, oparta na zaufaniu i wspólnych wartościach, sprawiła, że wielu zaczęło postrzegać Tagle jako potencjalnego następcę papieża. Jego styl przywództwa, pełen pokory i otwartości, przyciągał ludzi wszystkich warstw społecznych. Zarówno odpowiadając na trudne pytania teologiczne, jak i dzieląc posiłki z uchodźcami, Tagle pokazywał, że Kościół może być bliski zwykłemu człowiekowi.
Jego awans nie był przypadkiem, lecz wynikiem lat konsekwentnego zaangażowania w wartości miłosierdzia, integracji i walki o lepszy świat. Jednak mimo uznania, przyszłość Taglea nie jest wolna od trudności. Za sukcesami kryją się skomplikowane problemy, które mogą wystawić jego zdolności przywódcze na ciężką próbę. Dlaczego więc mimo wszystko niektórzy są przeciwni jego osobie? Czy to tylko kwestia jego możliwej sukcesji po papieżu Franciszku, czy kryje się za tym coś więcej? Odpowiedź może cię zaskoczyć. Aby udowodnić, że nie jest jedynie azjatyckim Franciszkiem, Luis Antonio Tagle musi zbudować własną, niezależną tożsamość, która przemówi do kardynałów odpowiedzialnych za wybór przyszłego papieża. Istnieją jednak trzy poważne przeszkody, które mogą utrudnić jego drogę. Po pierwsze, Tagle musi zmierzyć się z poważną konkurencją, zwłaszcza ze strony kardynała Williama Goh z Singapuru. Goh, podobnie jak Tagle, pochodzi z Azji i biegle włada językiem angielskim, co wpisuje się w rosnącą otwartość Kościoła poza Europą. Jednak Goh jest postrzegany jako duchowny zdolny do budowania mostów z bardziej konserwatywnymi kręgami Kościoła, co może dać mu przewagę nad Taglem, którego poglądy uchodzą za zdecydowanie bardziej progresywne. Po drugie, chociaż wielu podziwia otwartość Taglea, to jego liberalne podejście niesie również ryzyko. Jest on znany z promowania gościnności, sprzeciwu wobec języka wykluczenia oraz dążenia do większej integracji, zwłaszcza wobec katolików LGBTQ. Podczas ostatniej konferencji w Lambeth ostrzegał przed konfliktami etnicznymi i kulturowymi, które mogą zagrozić misji Kościoła, a także krytykował populistyczne ruchy za fałszywe przedstawianie idei jedności. Choć jego słowa trafiają do progresywnych katolików, mogą zrażać tradycjonalistów w hierarchii kościelnej. Po trzecie, przeciwnicy Taglea wskazują na jego powściągliwość w kwestii stosunków Watykanu z Chinami. To temat delikatny i wymagający zdecydowanej postawy, której niektórzy nie widzą w Taglu. Obserwatorzy sugerują, że inni kandydaci mogą być bardziej gotowi do otwartej konfrontacji z Pekinem, co może zwiększyć ich szanse w oczach elektorów. Dodatkowo, podobieństwo Taglea do papieża Franciszka budzi mieszane reakcje. Analitycy zauważyli, że jego wypowiedzi często przypominają ton papieża, zwłaszcza w kwestiach migracji i populizmu. Przypomniano na przykład słowa Franciszka z podróży do Kazachstanu, gdzie podkreślał, że migracja wzbogaca Zachód kulturowo i intelektualnie. W podobnym duchu Tagle przestrzegał przed postawami zagrażającymi duchowej jedności Kościoła, apelując o otwartość i inkluzywność. Choć te podobieństwa przysparzają mu poparcia wśród progresywnych środowisk, dla innych mogą być powodem do niepokoju.
Część kardynałów zdaje się preferować lidera, który zaproponuje nową wizję, niezależną od dziedzictwa Franciszka. Krytycy podkreślają również, że okres sprawowania przez Taglea urzędu arcybiskupa Manili był naznaczony kontrowersjami. Między innymi zarzucano mu angażowanie Kościoła w sprawy polityczne, co dodatkowo komplikuje jego wizerunek. Tagle był krytykowany za swoje zaangażowanie w sprawy polityczne, zwłaszcza w odniesieniu do ostrej krytyki wobec byłego prezydenta Filipin, Rodrigo Duterte. Według niektórych doniesień, przeciwnicy zarzucali mu, że poprzez dopuszczenie kazań o wyraźnie politycznym wydźwięku, które podważały autorytet administracji Dutertego, przekroczył granice wyznaczone przez zasadę rozdziału Kościoła od państwa. To wzbudziło niepokój wśród tych, którzy sądzą, że przyszły papież powinien przede wszystkim skupić się na przewodnictwie duchowym, a nie politycznym. Ponadto Tagle spotkał się z zarzutami o niewystarczające reagowanie na przypadki nadużyć wśród duchowieństwa w czasie, gdy kierował archidiecezją Manili. Krytycy twierdzili, że brakowało mu determinacji w pociąganiu winnych do odpowiedzialności, co wywołało obawy o jego zdolność do utrzymania dyscypliny wewnątrz Kościoła. Ta postrzegana słabość w egzekwowaniu zasad skłoniła niektórych do zastanowienia się, czy Tagle rzeczywiście posiada siłę charakteru i autorytet potrzebny do prowadzenia Kościoła na całym świecie. Dlaczego więc Tagle przez długi czas pozostawał w milczeniu wobec trudności, które go otaczały? I co sprawiło, że w końcu zdecydował się zabrać głos po okresie ciszy? Milcząca walka kardynała Taglea to historia kandydata, który od lat postrzegany jest jako jedna z kluczowych postaci wśród potencjalnych następców papieża. Mimo że jego charyzma, szerokie doświadczenie i międzynarodowe uznanie przyniosły mu wielu zwolenników, sceptycy wciąż pytają, czy potrafi wyjść z cienia Franciszka i stworzyć własny, niezależny styl przywództwa. Wątpliwości te nasiliły się, gdy analitycy zaczęli dogłębnie badać jego poglądy na kluczowe kwestie, zwłaszcza stosunek do Chin, jego progresywne podejście oraz umiejętność jednoczenia podzielonego Kościoła. Szczególnie dużo kontrowersji wzbudziło milczenie Taglea na temat relacji z Chinami. Umowa zawarta pomiędzy Watykanem a Komunistyczną Partią Chin, mająca na celu poprawę wzajemnych stosunków, została ostro skrytykowana przez tych, którzy obawiają się, że narusza ona zasady Kościoła. Tagle, podzielający ostrożne podejście Franciszka, unikał jawnego krytykowania chińskich władz, co, według przeciwników, może go powiązać z postrzeganą przez wielu zbytnią uległością Stolicy Apostolskiej wobec Pekinu. Co więcej, zauważono, że jego ostrożność jest szczególnie istotna, biorąc pod uwagę jego znaczącą rolę w Watykanie, najpierw jako prefekt Kongregacji do Spraw Ewangelizacji Narodów 2019-2022, a później jako proprefekt dykasterii do spraw ewangelizacji. Mimo iż miał dostęp do informacji dotyczących negocjacji z Chinami, rzadko zabierał głos w sprawie trudnej sytuacji chrześcijan w tym kraju, co tylko wzmogło wątpliwości dotyczące jego stanowczości i zdolności do podejmowania zdecydowanych działań.
Jednym z istotnych aspektów w biografii Taglea jest jego filipińskie pochodzenie oraz częściowe korzenie chińskie. Pochodzi on z kraju, który od lat uwikłany jest w spory terytorialne z Chinami. To powiązanie sprawia, że niektórzy analitycy zastanawiają się, czy w przypadku wyboru na papieża Tagle byłby gotów zmierzyć się z politycznie drażliwymi kwestiami. Obserwatorzy podkreślają, że jego niechęć do zajęcia zdecydowanego stanowiska w sprawie umowy między Watykanem a Chinami budzi obawy o jego zdolność do radzenia sobie z przyszłymi wyzwaniami geopolitycznymi. Brak reakcji był szczególnie widoczny podczas procesu kardynała Josepha Zine, znanego krytyka porozumienia Watykanu z Pekinem. Choć proces został odroczony, sytuacja Zine uwydatniła napięcia między Kościołem a władzami chińskimi. Papież Franciszek obrał dyplomatyczną ścieżkę wobec Chin, próbując nawet spotkać się z przewodniczącym 11 Jinpingiem podczas swojej wizyty w Kazachstanie, bez powodzenia. Tagle, popierający politykę dialogu obraną przez Franciszka, unikał publicznych komentarzy, co w oczach krytyków uczyniło go współodpowiedzialnym za politykę postrzeganą jako osłabiającą moralną pozycję Kościoła. Bliska współpraca Taglea z Franciszkiem przyniosła mu zarówno korzyści, jak i nowe wyzwania. Jego wypowiedzi często harmonizowały z przesłaniem obecnego papieża, szczególnie w kwestiach migracji, integracji i otwartości na dialog. To zjednywało mu sympatyków o poglądach progresywnych, ale zarazem zacieśniało jego związek z dziedzictwem Franciszka, co mogło zniechęcać bardziej konserwatywne kręgi w Kościele. Krytycy wskazywali, że Kościół potrzebuje przywódcy zdolnego do większej niezależności i nowej wizji. Dodatkowym obciążeniem dla kandydatury Taglea były zarzuty związane z jego działalnością na Filipinach. Podczas swojej kadencji jako arcybiskup Manili był oskarżany o wciąganie Kościoła w spory polityczne poprzez otwarte wystąpienia przeciwko rządowi Rodrigo Dutertego. Krytycy utrzymywali, że dopuszczał kazania o wyraźnym zabarwieniu politycznym, co, ich zdaniem, naruszało zasadę konstytucyjnego rozdziału Kościoła od państwa. Pojawiały się także pytania, czy jego zaangażowanie polityczne nie odciągało go od misji duchowego przewodnictwa. Postępowanie Taglea w sprawach nadużyć wśród duchowieństwa również budziło kontrowersje. Oskarżano go o brak zdecydowanych działań wobec niektórych duchownych, co rodziło wątpliwości co do jego zdolności do utrzymania dyscypliny w Kościele. W oczach wielu jego wyrozumiałość osłabiała jego wizerunek jako przyszłego silnego lidera, zwłaszcza w świetle oczekiwań wobec następcy papieża Franciszka. Mimo tych wyzwań, Tagle odgrywał kluczową rolę w kształtowaniu kierunku Kościoła. Jego poglądy na temat II Soboru Watykańskiego zyskały uznanie, choć wywołały również pewne kontrowersje. W ramach zespołu redakcyjnego opracowującego historię Soboru, Tagle napisał rozdział analizujący działania papieża Pawła VI podczas tych obrad.
Jego przenikliwa analiza spotkała się z pochwałami, choć niektórzy zarzucali mu brak pełnej bezstronności. Niemniej jednak, jego obrona polityki Pawła VI, otwartej na różnorodne opinie, ukazała głębokie zrozumienie skomplikowanych mechanizmów zarządzania Kościołem. W obrębie kolegium kardynalskiego Tagle musiał zmierzyć się z poważnymi rywalami, wśród których wyróżniał się kardynał William Goh z Singapuru, znany ze swojej umiejętności trafiania do środowisk konserwatywnych. Zdolność Goha do łączenia różnych nurtów ideologicznych dawała mu znaczną przewagę strategiczną. Mimo tych trudności, zwolennicy Taglea podkreślali, że jego nowoczesne podejście i globalna popularność niosą nadzieję na przyszłość Kościoła. Wskazywali, że jego nacisk na otwartość i budowanie dialogu może pomóc Kościołowi stawić czoła wyzwaniom na całym świecie. Krytycy jednak podnosili, że powinien zmierzyć się ze swoimi słabościami, aby wzmocnić swoją kandydaturę. Jakie odkrycie doprowadziło Taglea do ogłoszenia wielkiej decyzji? Kardynał Luis Antonio Tagle, jedna z kluczowych postaci we wspólnocie katolickiej na świecie, niedawno podzielił się doniosłą wiadomością, która była efektem głębokiego osobistego przeżycia. To przemyślenie, łączące jego duchowe przekonania z troską o przyszłość Kościoła, wywołało szeroką dyskusję. Podczas specjalnej sesji w Watykanie kardynał zwrócił uwagę na pilne problemy osób marginalizowanych oraz na obowiązek Kościoła w reagowaniu na te wyzwania. Jego wystąpienie było następstwem, jak sam określił, rozdzierającego serce uświadomienia sobie rosnącego cierpienia prześladowanych chrześcijan na całym świecie. Tagle podzielił się swoimi doświadczeniami z czasów kierowania Kongregacją do Spraw Ewangelizacji Narodów oraz późniejszym kierowaniem dykasterią do spraw ewangelizacji, gdzie często stykał się z relacjami o prześladowaniach tam, gdzie wolność religijna była brutalnie ograniczana. To głębokie zrozumienie dramatycznej sytuacji wierzących zmotywowało go do przyjęcia bardziej aktywnej postawy. W swoim przemówieniu zaprezentował nową inicjatywę mającą na celu wsparcie chrześcijan cierpiących prześladowania. Przedstawił szczegółowy plan działań obejmujący pomoc materialną i duchową, a także promowanie silniejszych działań dyplomatycznych w obronie wolności religijnej. Program, nazwany Wiara w Solidarności, stał się ważnym momentem jego działalności, podkreślającym potrzebę zdecydowanych działań ze strony Kościoła. Tagle wyjaśnił, że jego nowa inicjatywa zrodziła się z głębokich refleksji osobistych oraz doświadczeń zebranych podczas wizyt w regionach ogarniętych konfliktami. Wspominał podróż na Bliski Wschód, gdzie spotkał rodziny, które utraciły dorobek całego życia z powodu swojej wiary. Odwaga i niezłomna wierność tych ludzi wobec przekonań, mimo brutalnych prześladowań, wywarły na nim niezatarte wrażenie. Tagle podkreślił, że ich cierpienie było dla niego wyraźnym wezwaniem do działania, przypominając o pilnej potrzebie odpowiedzi Kościoła pełnej empatii i stanowczości.
Ogłoszenie tej inicjatywy oznaczało wyraźną zmianę w postawie Taglea wobec kontrowersyjnych tematów, na które wcześniej reagował ostrożnie. Tym razem zdecydowanie zmierzył się z zarzutami dotyczącymi jego rzekomej bierności wobec spraw o dużym ciężarze politycznym, w tym w kontekście trudnych relacji Watykanu z Chinami. Choć bezpośrednio nie odniósł się do samej umowy watykańsko-chińskiej, przyznał, że prowadzenie dialogu z państwami ograniczającymi wolność religijną stanowi poważne wyzwanie. Zapowiedział, że nowa inicjatywa będzie się opierać na zasadach przejrzystości i odpowiedzialności, wzmacniając zaangażowanie Kościoła w ochronę najbardziej narażonych. Według obserwatorów, wystąpienie to wskazywało na odejście od dotychczasowej ostrożności, która charakteryzowała jego publiczne wypowiedzi. Wielu komentatorów odczytało to jako próbę wypracowania własnego, odrębnego stylu przywództwa, różniącego się od podejścia papieża Franciszka, z którym Tagle był często porównywany. Podejmując trudne tematy i nie unikając krytyki, kardynał pokazał gotowość do konfrontacji z problemami, co wielu uznało za cechę niezbędną u przyszłego lidera Kościoła. Istotne było także to, że ogłoszenie zbiegło się w czasie z procesem kardynała Józefa Zenę, znanego krytyka watykańsko-chińskiej polityki. Chociaż Tagle nie odniósł się wprost do trwającego procesu, jego nacisk na solidarność z prześladowanymi chrześcijanami został odebrany jako delikatne, lecz wyraźne przypomnienie o obowiązku Kościoła wspierania tych, którzy za swoją wiarę ryzykują życie. Krytycy jednak wyrażali wątpliwości, czy nowa inicjatywa Taglea przyniesie rzeczywiste zmiany, czy też będzie jedynie próbą odwrócenia uwagi od wcześniejszych kontrowersji. Wskazywali także na trudności, jakie mogą pojawić się w kontekście skomplikowanych uwarunkowań geopolitycznych, szczególnie w odniesieniu do Chin, gdzie relacje między państwem a Kościołem są bardzo napięte. Z kolei jego zwolennicy chwalili projekt jako istotny krok naprzód, podkreślając jego zaangażowanie w promowanie otwartości, współczucia i konkretnego działania na rzecz marginalizowanych społeczności. W zakończeniu swojego przemówienia Tagle wezwał do zjednoczonego, ogólnoświatowego wysiłku, zachęcając katolików na całym świecie do aktywnego wspierania prześladowanych braci i sióstr w wierze. Podczas gdy kardynał Tagle stawia czoła wyzwaniom w dążeniu do autentycznego i odpowiedzialnego przywództwa, Kościół nadal pozostaje światłem wiary i nadziei dla tych, którzy cierpią. Jego odwaga w podejmowaniu trudnych tematów i zdecydowane wsparcie dla prześladowanych chrześcijan ukazuje głębszą wizję roli Kościoła we współczesnym świecie. Dążąc do równowagi między zasadami duchowymi a rzeczywistościami politycznymi i społecznymi, widać, że droga do silnego przywództwa wymaga nie tylko współczucia, ale również gotowości stawiania czoła trudnościom. Jak mówi list do Filipian godzina 4:13, wszystko mogę w tym, który mnie umacnia.
Pamiętajmy o tym wersecie, który inspiruje nas do stawiania czoła naszym własnym wyzwaniom z wiarą i determinacją, tak jak Tagle stara się sprostać wyzwaniom Kościoła i świata. Serdecznie dziękujemy za obejrzenie naszego filmu. Jeśli ten materiał poruszył Twoje serce i chcesz dalej śledzić refleksje na temat wiary, duchowości i przyszłości Kościoła, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału. Włącz powiadomienia, aby nie przegapić kolejnych filmów i podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach poniżej. Razem kontynuujemy naszą podróż wiary i mądrości.